Run.
Biorą złom, nie widzisz, kurwa?
Siemaneczko, witam serdecznie, ja jestem Fubu i zapraszam Cię na odcineczek z Diablo, gdzie właśnie z okazji tam jakiejś tam rocznicy Blizzard dał więcej expa. Korzystając z okazji pokażę Wam skilla, mianowicie jest to skill tutaj psy zombies oraz runka ostateczny podarunek, dzięki czemu takiemu setowi jak na przykład 0 do, który skraca czas odnowienia umiejętności psa zombie 8 sekund plus jeszcze tutaj, plus tutaj, mogę non-stop nawalać kuleczki. My sobie teraz zagramy takiego ryfcika 142. Gramy po to, <laughs> aby zdobyć doświadczenie. W sumie to każdy już teraz to robi, także w ten sposób właśnie się expi na Diablo. I właśnie przez ten secik, który wam wcześniej pokazywałem, produkuje takie kuleczki zdrowia. Dzięki czemu na przykład Demon Hunter, jeśli ma na przykład obijacze żniwiarza, czyli takie, to są bodajże nadgarstki, które po podniesieniu kuli zdrowia przywracają mu podstawowy zasób, tak? Dzięki czemu może... Aj Boże, zlamiłem, bo miałem tam im pomóc. No myślałem, że oni już to już ubili, kurde. Dzięki czemu może praktycznie non-stop używać skilla, tak? No tutaj <laughs> kolega padł, no niestety. Nie lubię tej mapy, bo tutaj strasznie laguje. <laughs> Pełno duszków, stróżków i tak dalej. O, elitka z łańcuszkami, trzeba zobaczyć. Moja tutaj postać gra bardziej takiego supportera. Firuje moby. Tutaj widzę, nasz monk się wyłożył. Ja na szczęście mam wędrówkę. Mogę szybko uciec, ale to trzeba być po prostu ostrożnym. No i co? No i dochodzimy do bossa. Jeśli zależy wam na czasie, możecie tego bossa nie zabijać, możecie wyjść i wtedy otwieracie kolejnego rifta i znowu. A my akurat tak ubijamy bossa, tam minutkę w lewo czy w prawo, to tam, czy tam dwie minutki, to nam nie zrobi wielkiej różnica. O, odłamki, tak zwane szardy zawsze się przydadzą, prawda? Także tutaj nie patrzcie na moje obrażenia, bo to jest, mówię, to jest postać taka typowo supportowa, takie tutaj moby firuję. Lasery są akurat, monk podbiegł pierwszy do elity. Elita puściła.
Nie powinien, kurwa mać. Robi się gorąco, przepraszam za wulgaryzm. Robi się gorąco. Dwóch DH czy monk w teamie. Powiem wam szczerze, no rifty jak rifty. To żadnych rekordów specjalnie nie robię, jak się coś nadarzy, z racji tego, że teraz do 30 jest ten bonus 100% expa od Blizzarda. Korzystam z okazji właśnie i miałem wcześniej 750 paragon, więc troszeczkę tych paragonów naklepałem. Na tych riftach tutaj najbardziej taką właśnie zmorą tych WD-ków, nie tylko WD-ków, są też mapy, gdzie potwory, które występują na danych lokacjach, mają taką truciznę, tak, że po zabiciu tak wypływa z nich taka trucizna. I to też trzeba na to uważać, bo ja mam z tym akurat problem. Tak samo mam problem z takimi żniwiarzami. Takie grube moby, które po wybuchu, które po zabiciu tak pęcznieją i wybuchają. Takie robaczki się jeszcze z niego robią. O właśnie, coś mnie tutaj zjechało. Elitka jest, tylko gdzie tu jest elitka? O, za te moby też mamy ładny progres. Zaraz wam pokażę, jak bossika stunuję. Jeśli chodzi o stunowanie bossa za pomocą tego setu Z-Dog, nie zawsze to tak wychodzi dobrze. No akurat ja tutaj mam problem z Saxtrisem. Saxtris. Kurwa, no nie mogę przejść. Muszę poczekać, aż mi się wędrówka załączy i wtedy... Kurwa mać. Akurat się udało. Z Saxtrisem mam problem i krwawopaszcz, czy jakoś tak. Ten taki kurde mobek, który strasznie szaleje. Skacząc. Także lecimy dalej. Już niewiele zostało progresu. Następna lokacja, poziom drugi. O, tutaj będzie grubo. Otrzymujesz moc. Co to jest? Międzynarodowa szybkość. Speeda, kapliczka speeda. Ale tutaj elity dokładnie nie trzymam. Opuściła fiksy. Kurwa, padłem, ja pierdolę. Fuck shit! Straciłem moje szczyny. No niestety, kurwa, trzeba będzie poszukać nowych. Tak to jest, jak ten monk tam się wdupcił pierwszy, kurde, zamiast mnie puścić, to pluje. Kapliczkę straciłem. To nic, zaraz poszukamy kolejnej.
6 minut, coś długo to kurwa robimy tą 42. Elita kolejna, blue pack. Yellow pack. Dobra, zaraz powinien być bosik. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś pelonik jest. Jest bosik, jaki bosik? Krwawopaszczy, fucking shit. Ten jest powalony boss. Odpalam sobie czarną posokę. Aj, widzicie, mówiłem, on się strasznie kurwa rusza, ten gałgan jebany. Dobra, dało się zabić. Jest C. Podnosimy dropek. Spadamy, lecimy next. Nie było źle. Uff. No, to teraz zobaczymy, co nam tam dało ciekawego. Blizzardowskie, kurde, dyrektorium. Nic. Kaplica. No levela nam jeszcze zostało. No jeszcze trochę. Także ten Zero Dodge'ek fajny. Fajny secik, no ale nie wiem, ta runka zostanie znerfiona. Play gry już ten.
Doracie? Dlaczego wciąż spoglądasz tak dale?
4-2 ponownie. No to jeszcze jednego lifta polecimy.
Tytuł filmu będzie Rift for Fun. Niebawem, moi drodzy, sezon drugi na Balmorze S2. Zapraszam serdecznie. Lita.
Nie jestem jeszcze gotów.
Pylon. Wyładowań. Będzie szybciej. Kurwa, lasery. Tak to właśnie jest. No kurwa mać, znowu padłem. Ja pierdolę. Czy paść na 4-2, to ja rozumiem na 5-6, to wtedy tak. Te jebane autobusy jeszcze jeżdżą, sorry za te odgłosy w tle. Muszę im kiedyś te koła poprzebijać tym debilom. W sobotę nawet nie ma dnia spokoju. Voodoo poszło. Lecimy dalej. Litka. Trzeba litkę przystunować, żeby nie puszczała fiksów. To jest jeszcze tak 42 to jeszcze nie jest tak aż tak bardzo to ciężka szczelinka, tak? Bo tutaj chodzi o to, aby mocy pylą. Chodzi o to, żeby nam troszeczkę tego expa wpadło, nie? Trzeba korzystać z dobroci Blizzarda. Bonus expa. 100% do expa i do golda. Także paragony same się wbiją. Przypominam, że 5 kwietnia także jest koniec sezonu trzeciego. I 10 kwietnia zacznie się sezon trzeci Diablo3. Sezon trzeci potrwa nieco dłużej od sezonu drugiego, ale nieco krócej od sezonu pierwszego. Pierwszy sezon chyba trwał z pół roku. Drugi 2 miesiące. Także z racji tego, że pojawi się nowy, nowy patch w Diablo, w którym dodadzą m.in. nowe sety broni, zbroi. Oczywiście powróci stary dobry bar WW, trzy nowe gobliny i tak dalej, tam różne duperele, nowe lokacje do Riftów Great. Także myślę, że będzie się dość fajnie grało. Przypominam jeszcze dla tych wszystkich maniaków Diablo, że Blizzard dał także 50% zniżki na zakup Diablo. Także zapraszam wszystkich chętnych, którzy chcieliby sobie pograć w Diablo.
Oczywiście znajdziecie mnie na ts-forgame.pl. Mogę pomóc w ekspieniu, jak chcecie. Oczywiście wyekspię wam postać. Jakiś porad mogę wam udzielić. <laughs> Chociaż nie jestem pro ekspertem, ale dość długo gram, także... Oczywiście zapraszam też na nasz serwer Balmora S2, S1. S1 zostanie całkiem gruntownie przemodernizowany. Zostaną dwa królestwa. Takie mam plany. Dwa królestwa dodać. Znaczy jedno królestwo usunąć na S1. Nowe sety zbrojek. Dodamy biżuterię. Troszeczkę ułatwimy wam tą grę, jakieś ulepszacze lepsze, lepiej dropiące. Dobra, odpalamy świniak teraz jest. Także zapraszam wszystkich do gry na naszym serwerze. Dzisiaj będzie drop blasków na 3 godzinki. Jakieś raty też włączymy. Takie tam dopralki. Więc ja go teraz stunuję, on praktycznie się nie rusza. No, parę legend jest, widzę spodnie magika, jakieś dopralki. Ale to tyle będzie. Amulecik starożytny. Kupa. To tyle. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam oczywiście do grania na S1 lub S2 balmora.pl. Przypominam, że jest też Diablo do kupienia, 50% zniżki. To tyle. Widzimy się na serwerze lub zapraszam na tsa4game.pl. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów moich, wszystkich graczy z naszego serwera Balmora, z TeamSpeaka. Pozdrawiam Werdo, Wariatkę, Prelo, Kofena, kogo tam jeszcze, Mateusza, Bambuska, Hanysa i tak dalej. Na razie, cześć.